Wojna na Ukrainie jest pierwszym konfliktem zbrojnym, w którym na masową skalę wykorzystywane są drony. Sposób ich zastosowania jest niezwykle obszerny. Śmiało można powiedzieć, że bezzałogowce na zawsze zmieniły oblicza wojny.
Тому що ми ще починали воювати в перші дні війни. Дрони це була рідкість.
Gdy zaczęliśmy walczyć w pierwszych dniach wojny, drony były rzadkością.
Зараз урожай.
Teraz to niezbędny element wykorzystywany na polu walki.
Так само ми їх на десятки кілометрів
Wykorzystujemy je w rozpoznaniu i rażeniu wroga. Dzięki dronom odsuwamy jego sprzęt o dziesiątki kilometrów. Stworzyliśmy dużą strefę buforową za pomocą dronów. Drony odgrywają w tym bardzo dużą rolę.
Скажу за наш напрямок, то в основному.
W naszym przypadku drony używamy głównie przeciwko wrogowi, który walczy w polu, w okopach czy też w budynkach, gdzie się ukrywa. Namierzamy również wrogich pilotów. Dysponujemy specjalnymi dronami rozpoznawczymi. Dzięki nim przeprowadzamy rozpoznanie i wtedy lecimy tam dronami FPV. W razie potrzeby atakujemy ładunkiem silniejszym lub słabszym, odłamkowym albo burzącym, odpowiednim do sytuacji. Jedno jest pewne, użycie dronów nadal będzie się rozwijać.
Воно йде до того, що
Zbliża się moment, w którym to nie piloci będą sprawować kontrolę, lecz programy komputerowe. Już niedługo pilot nie będzie potrzebny, a przypomnę, że na początku piloci siedzieli 2 kilometry od wroga. Teraz w przypadku dużych dronów, tak jak Nemezis, pilot może siedzieć daleko od działań wojennych, może znajdować się setki kilometrów dalej. Myślę, że właśnie w tym kierunku będziemy się rozwijać. W 2024 roku ukraińskie Ministerstwo Obrony poinformowało, że przekazało ukraińskiej armii 1 200 000 różnego typu dronów, w tym 1 100 000 są to drony FPV Kamikadze. Jednak ta ilość nadal jest niewystarczająca, ich liczbę uzupełniają zakupy prowadzone przez wolontariuszy.